Partnerem programu jest LuxPav. To producent wysokiej jakości paneli ogrodzeniowych zabezpieczonych podwójną powłoką antykorozyjną. Jeśli poszukujesz trwałego i estetycznego, a zarazem ekonomicznego ogrodzenia, to zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Nie czekaj. Najniższe ceny w regionie.
W czwartkowe popołudnie w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Stąporkowie publiczność miała okazję spotkać się z Arturem Andrusem. Znany artysta, satyryk i dziennikarz w swobodnej, pełnej humoru rozmowie opowiadał o sobie, swojej drodze zawodowej i kulisach scenicznego życia. Spotkanie wypełnione było anegdotami i błyskotliwymi komentarzami, które co chwilę wywoływały salwy śmiechu na widowni. Nie był to klasyczny występ sceniczny, a raczej okazja do bliższego poznania artysty, jego osobowości, poczucia humoru i spojrzenia na rzeczywistość. Rozmowę poprowadził Leszek Bonar, a lekka formuła wydarzenia sprzyjała bezpośredniemu kontaktowi z publicznością i luźnej atmosferze.
Próbujemy nowy, nową formułę naszych tutaj, naszej oferty dla mieszkańców Stąporkowa, cykl spotkań z różnymi ciekawymi ludźmi. To nie będzie taki typowo występ artystyczny, to nie będzie typowo kabaretowa rzecz, tylko to jest takie raczej poznajmy tego człowieka.
Spotkanie z Arturem Andrusem okazało się udanym otwarciem nowego cyklu wydarzeń. Sala była wypełniona po brzegi, a widownia bawiła się wyśmienicie, co potwierdzały salwy śmiechu.